Zobaczcie, to są moi ochroniarze i oni mnie się słuchają, idą za mną, jest to czerwony i zielony. Mam dwóch ochroniarzy ze Squid Game i są z tyłu za mną, kółko i trójkąt. Ale zaraz, zaraz. Ej, ej, skąd ty tyle masz ochroniarzy?
Ej!
O nie!
Co ty tu masz za sobą?
Ej, ty masz lepszych ochroniarzy Squid Game! Jo, takiego złotego masz!
Ja mam najlepszych.
Ej, zaraz, zaraz, ty masz Xa! X ochroniarz!
Ja mam legendarnych.
Kwadrat, kwadrat, kółko legendarne, trójkąt, co jest? A moi są tacy słabi, o nie, Shiba.
Ale ty masz słabych.
Mamy słabych, zobaczcie, tutaj są właśnie z tyłu za mną. Mam za słabych, ale czekajcie, przygotuj się do obrony przed atakiem. Zaraz, zaraz, o nie, frontman nas atakuje. O, gracze, playerzy nas atakują. O nie, trzeba szybko ich rozwalić, stawiamy tutaj, musimy ochronić naszą bazę, stawiamy, stawiamy. Atakować, strzelać, strzelać, tak. Musimy rozwalić graczy ze Squid Game playerów.
Dobra.
Okej, wow, ale ty nawala. Ej, ty masz legendarnego.
A, ja mam ich na hita, rozumiesz?
Ale dostaję, patrz na to, pum i pada gracz, trzeba postawić kolejnych. Okej, postawmy teraz tego. Teraz weźmy, postawmy tutaj następnego. Dobra, tutaj postawmy kolejnego. Patrzcie, teraz nawalają tych graczy, jak oni strzelają, moi ochroniarze. Rozwalcie tych graczy, nie mogą się przedostać. Nie możemy pozwolić na to, żeby właśnie ta fala graczy przeszła do samego końca.
Gdzie następna fala?
Oni tutaj nie mogą dojść do wolności. Musimy ich wszystkich właśnie zamknąć, żeby oni nie opuścili gry Squid Game. Musimy ich pilnować, a oni tutaj nie mogą dojść. Zobaczymy, czy nam się uda. Oglądajcie do samego końca, kliknijcie łapeczkę. O, uważajmy, uważajmy, teraz musimy postawić. Bo postawię tutaj kolejnego.
Uuu, trochę daleko już poszli, ale spokojnie damy radę.
O! Ale oni idą, patrz! To jest gracz czerwony numer 5. Dobra, damy radę, damy radę. Musimy dać radę, musimy dać radę. A teraz postawmy tych czerwonych tutaj, dobra. Z tej strony.
Dobra, ja teraz daję takiego.
Okej, wow!
Puu!
Ale teraz nawalamy, nawalamy, mega mocno nawalamy. Strzelać, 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 strzelać!
Mój daje ogniem.
Pum! Tak jest! Musimy nawalać, bo dlatego, że fala tam właśnie zaraz przyjdzie kolejna i oni idą, idą, gracze, playerzy idą! O, dobra, musimy rozwalić, patrzcie, stawiamy swoich ochroniarzy.
A ty masz słabych tych strażników.
Ty masz lepszych, ale później ja będę miał lepszych strażników, zobaczysz, ja będę miał frontmana, będę miał lidera, będę miał lalkę, tylko trzeba tutaj postrzelać ich. Dobra, uwaga, teraz dajemy...
Ta jasne.
Teraz tutaj postawię kolejnego, postawię tutaj kolejnego, dobra, postawiłem troszeczkę dalej.
Nie uda ci się.
Patrz, oni idą, idą. O, jak nawalają, oni są coraz to ciężsi. Dobra, bardzo ciężko będzie. To nie będzie tak łatwo. Dobra, postawię teraz kolejnego, ulepszam go teraz, zobaczcie, ja teraz klikam takie ulepszenie na dole.
Ja mojego też ulepszam.
I mój ochroniarz staje się ulepszony, patrzcie, uwaga, klikam ulepsz, ulepsz, bum, o nie, kasy nie mam.
Uuu. O wiele więcej teraz bije mój.
Kasy nie mam, potrzebuję kasy, dajcie mi kasę. Dobra, zaraz będę miał kasę, uwaga, uwaga. I teraz kasa, ulepsz, pum, ulepszyłem go, patrzcie, ma teraz lepszy jest, ma lepszą broń. Dobra, elegancko, oni nawalają, nawalają.
Ale łatwo.
I kolejna fala, no nie wiem, czy to będzie takie łatwe. To jest szósta fala, a mamy takich fal z 20, nie? Dobra, teraz wezmę, ulepszę może kogoś, czekaj, może ulepszę jego.
No.
O, ulepszyłem, patrzcie, teraz on nawala, szybciej strzela. Dobra, ulepszę jeszcze tego.
Jo, ale idą, ale jest ciężko. Patrz, jak nawalają gracza. Pum, padł elegancko, dobrze. Tak, ochroniarze, macie nawalać wszystkich graczy, nie mamy przepuszczać.
Właśnie, macie się słuchać, wszyscy mają zostać rozwaleni.
Nawalać, nawalać graczy ze Squid Game, tak jest, nawalać, dobrze, nawalaj, nawalaj, nawalaj. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dostaję.
Dobra, stawiam nowego.
Piąty gracz, okej. O, idzie dziewczyna teraz, gracz ósmy. Wow. Nawalać ją, rozwalić ją, patrzcie, ochroniarze w nią nawalają.
Ole moi mają zasięg duży.
Ona ma bardzo dużo życia, patrzcie, ma 2000 życia. Ale nawalają ochroniarze, wszyscy nawalają w tą dziewczynę, jest, padła!
Ale ma ładny strój różowy.
Okej, padła ta dziewczyna, dobra. Zaraz ulepszę ochroniarzy, żeby mieć najlepszych ochroniarzy w Squid Game. Zobaczycie, będę miał level taki 9-9, że... Dobra, teraz wezmę...
O, a tu jakie słodkie idą.
Ulepszę teraz sobie tutaj tego, uwaga, ulepsz. Bum! Jo! Ale on ma teraz lepsze. Dobra, i teraz damy sobie jeszcze... Może tutaj postawimy kolejnego tutaj sobie. Czekaj, troszeczkę dalej, tu postawię kolejnego. A, postawiłem, jest.
Dobra, ulepszam mojego.
Okej, ja jeszcze mogę tych postawić czerwonych. Dobra, czerwonego postawię może tutaj trochę bliżej. Dobra, tu postawię tutaj kolejnego. Czekaj, z tej strony. Dobra, jeszcze mogę patrzeć, ile stawiam ochroniarzy. Widzicie, ile stawiam ochroniarzy? Oh yeah.
Uuu.
Bardzo dużo stawiam. Teraz postawię może kolejnego tutaj. Dobra, jeszcze jednego mogę postawić. Okej, mam maksymalną liczbę. Idą, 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 nawalają! O, gracz drugi, gracz czwarty.
Ej.
Coraz to ciężsi są, nie? Dobra, zobaczymy teraz. Ja będę...
No, coraz więcej życia mają.
Ulepszam tego, ulepszam tego, uwaga, ulepsz.
Ej, patrz, ten biegnie, on biegnie.
Jo, ale go ulepszyłem, on ma level czwarty. O nie, oni biegną, oni biegną, oni biegną!
Ej, jak oni szybko biegną.
O, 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 o. Mają szybszy
Ale dobra, nic nie jest dla nas straszne.
speed mają. Ile idzie więcej graczy? O nie, więcej graczy idzie, ale dużo graczy, oni chcą uciec ze Squid Game.
Jeszcze więcej HP mają.
Nie możemy im na to pozwolić, nie możemy! Zostawcie łapeczkę w górę dla pieska Shiby. Ej, kto lubi pieska Shibę, to klika teraz łapeczkę w górę. Jak on do was czeka fajnie, Shiba, zobaczcie, jaki słodziak. On do was teraz właśnie prosi łapeczkę, kliknijcie łapeczkę. I pamiętajcie o subiku jednym. Ja se sprawdzę, kto klika. Dziękujemy wam za łapeczki, Shiba się cieszy, zobaczcie, jak skacze, jak fajnie. Woohoo, dziękujemy wam. Dobra, idziemy teraz tutaj, uważajmy. O, tu jest jakiś dziadek idzie. O nie, gracz 12, dziadek.
Ej!
Ej, to był dziadek ze Squid Game.
Jaką ma brodę!
Jo, ale on ma brodę, patrzcie, on chce przejść, uciec z gry, ale nie może, nie może, nie może, zaraz padnie.
On ledwo idzie.
Nawalać wszyscy gracze Squid Game, nawalać, jest, padł. Dobra, teraz drugi, trzeci i padają, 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 jest!
Strażnicy do roboty. Nie obijamy się.
Okej, elegancko, dobra, mamy. Ulepszę może tego, patrzcie. Bum, ulepszyłem go! On ma level 5, Christmas Squid, patrz max. Ulepszyłem go na maksa, nie? Dobra, mamy ulepszenie na maksa, teraz...
Dobra, mój ma trzeci jak na razie.
Ja jeszcze ulepszę tego może, czekaj, tego ulepszę, dobra. Jeszcze tego ulepszę, czekaj, ja mogę ulepszać? Ulepszę tego, uwaga, uwaga, pum, ulepszyłem go! Dobra, mamy lepszych teraz Squid Game, bo ich ulepszyłem. O, idą dziewczyny teraz! Dziewczyny idą, dostają, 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 padają, padają. To jest, która teraz fala to jest?
Ej, dużo mają, dużo mają.
No, teraz bardzo.
Teraz fala 14.
Fala 14.
Jeszcze 6, jeszcze 6.
O nie, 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 idą bardzo szybko, biegną, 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 biegną.
O, biegną, biegną!
Wow, ile więcej graczy idzie.
Dawać ich! Strażnicy do roboty!
Więcej graczy idzie. No, musimy bardzo uważać.
Ale szybko biegną.
No, bardzo szybko biegną, dobra, uważajmy. Teraz tutaj
Dobra, ci są słabi, ci są dla mnie na strzała.
ulepszyłem teraz ich, okej, mają ulepszone. Dobra, dawać, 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 idzie kolejna fala teraz. Rozpoczęła się fala 15.
15.
<gasps> Jo, ma 7000 życia! 7000!
Ej, on jest mocny.
Ej, to jest gracz 11. Ej, zaraz tu Thanos może wyjść, Thanos. <laughs> To będzie właśnie ciężkie, nie? Bo jeszcze frontman, zobaczymy, czy ich pokonamy. A nawalajcie, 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 dawajcie!
Jazda, jazda!
Ochroniarze ze Squid Game, trójkąt, kółko, strzelać, strzelać, do roboty, do roboty, dawaj, patrz jak nawala. Pum, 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 pum.
Już, już, dawaj, dawaj. Strzelaj, nie obijaj się.
Dobrze, dobrze, strzelaj! Tak jest, nawalamy gracza bossa, 11. Dobra, dawaj, zobaczymy, czy padnie. Uwaga, uwaga. 3! Jak on przechodzi, jaki on jest wytrwały, nie?
Ej!
Mocny jest, bardzo mocny, uwaga, uwaga.
No, daleko doszedł.
Jest, padł! Woo, yeah, jest, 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 jest. Da, ulepszę sobie może kolejnego tutaj.
Dobra.
Okej, ulepszyłem tego. O nie, sprzedałem go. Ej, czemu ja go sprzedałem? O nie, najgorzej, co ja zrobiłem. O nie, teraz idzie frontman, szef idzie! Ej, to jest szef Squid Game!
Ile on ma HP?
O nie, teraz szef, musimy pokonać szefa, który ma 23 tysiące. O, zobaczymy, czy dam radę, patrzcie, on jest właśnie szefem.
O, o.
O nie, on ma bardzo dużo życia.
A tych jeszcze tutaj bijemy.
O, dawajcie, nawalajcie, ochroniarze, nawalajcie!
Dobra, ja stawiam jeszcze jednego.
Zobaczymy, czy dam radę. Czy damy radę, proszę państwa, czy my damy radę? O, ale będzie mega ciężko. No, ulepszam teraz tutaj tego, czy musimy ulepszyć. No, ulepszam go, ulepszam go, na 500 go ulepszyłem.
Dobra.
Teraz tutaj tego ulepszę, ale będzie mega ciężko coś.
Tego też ulepszam.
Dobra, idzie, idzie szef, ale on ma dużo życia, nie wiadomo, czy damy radę. Będzie trzeba sprzedawać.
Tego też ulepszam.
Ej, musimy sprzedawać, nie? I postawiać tam dalej, bo nie wiadomo, czy tam rozwalimy go.
No.
No to sprzedawaj już na początku, ci już nie biją, trzeba ich sprzedawać. Sprzedaj ich, sprzedaj ich na początku.
Dobra, dobra, dobra.
Na początku sprzedawaj ich. Dawaj, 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 trzeba ich postawić dalej.
A mój jeszcze bije.
On jeszcze bije, a ten nie bije już, ten już nie bije. No, sprzedałem go, sprzedałem go.
Dobra, tego sprzedaję.
Tego też sprzedałem. Trzeba postawić nowych tutaj dalej, dalej, dalej. Trzeba postawić ich tutaj.
Dobra, dobra, stawiam.
Ja tutaj ja postawiam, tutaj, z tej strony.
Już, i ulepszam go też.
Dobra, tutaj postawiam, teraz kolejnych, kolejnych postawiam. Dobra, z tej strony i tutaj trzeba postawić kolejnych. Dobra, dobra, nie wiadomo, czy on to przechodzi wszystko.
Dobra.
On to przechodzi, proszę państwa, dobra.
Teraz daję tu.
A tych daję teraz tutaj, postawiam.
I tu.
Dobra, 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 dostałem, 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 pada, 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 jest!
Patrz, patrz.
Woohoo, wygraliśmy!
Jest!
Jest! Let's go! Pokonaliśmy szefa Squid Game!
Ale łatwo.
Pokonaliśmy, dostaliśmy eksa, dostaliśmy różne rzeczy fajne. Teraz chodźmy otworzyć teczki Squid Game! Let's go! Bierzemy teraz teczkę i otwieramy. Uwaga za kasę.
Uuu.
Bum, otwieramy i teraz zobaczmy, co będzie w środku. Ja sobie takie właśnie teczki mogę kupić. Okej, kupiłem sobie elegancko.
Ja kupiłam, też otwieram.
Dobra, i teraz gdzie otwieramy? Czekaj, gdzie jak się teraz otwiera?
Po lewej w przedmiotach.
Okej, a po lewej w przedmiotach, okej, bierzemy przedmioty i otwieramy. Patrz, mamy takie właśnie, otwórz, otwórz wszystko. Otwieram, otwieram, otwieram i wow, trafiłem legendę! Pomarańczowy mech!
Tu!
Trafiłem level, nie wiem jaki to jest, setny czy jaki, uwaga, otwieramy drugiego, trafiłem rzadkiego, dobra, kupię sobie więcej. Ej, możemy jeszcze sobie kupić jakieś jeszcze lepsze? Czekaj, tutaj mamy, okej, event, dobra, sklep spożywczy, play. Dobra, okej, uwaga, kupuję teraz dalej, dalej weźmy teraz kupuję, uwaga. Wezmę, kupię raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ej, mega tego dużo kupiłem.
Dobra.
Teraz otwieram przedmioty.
Ej, ale opening!
Otwórz, otwórz wszystko, otwieramy, otwieramy. Wow, purpurowy kalmar, dobra, rzadki. Legendę kupiłem kolejną, trafiłem, znaczy. Uwaga, teraz trafiłem legendarny niebieski mech.
Serio?
Low, let's go. Dobra, teraz kółko trafiłem.
Ej, też mam takiego!
Mityczny, mityczny, yo, ale ochroniarz Squid Game, pierwszy raz widzę takiego właśnie ochroniarza.
Mityczny?
Yo, dobra, i teraz epicki ze snajperką.
Ej, ja nie mam mitycznego!
Jaka wielka snajperka, to jest mityczny. Jo, patrzcie, jaką ma wielką lufę tutaj całą.
Ja.
Ale wielka, zobaczymy, jaką będzie snajper nawalał, on pewnie ma dużą odległość. Dobra, jest, o, fajny opening. Trafiłem teraz nowych ochroniarzy Squid Game, ale fajnie, cieszę się właśnie. I patrzcie, idą w ogóle, patrz, za mną armia idzie.
Teraz po lewej musisz je ustawić.
Patrz, armia, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, armia idzie za mną. <laughs> Haha, jaka fajna. Dobra, mamy teraz trasy, wezmę sobie je, zamienię. Jakie on ma macki, co to za ochroniarz Squid Game, nie? Ale dowalony, mam nowych ochroniarzy i jest różowa.
Ej, ale on jest ekstra.
Jest taka dziewczyna różowa, ale fajnie, dobra. I tutaj mamy takiego mecha, dobra. Teraz zobaczymy, czy damy radę rozwalić, nie? Mamy teraz nowych, lepszy level, to jest naprawdę duży level. I w takim razie teraz idziemy i weźmy, zagrajmy play. Chodźmy teraz tutaj.
Ej, tu są jakieś lalki też.
Chodzimy tutaj i bierzemy etap trzeci. Mamy nowy etap. Uwaga, bierzemy ciężko, będzie bardzo ciężko. I klikamy potwierdź, lecimy. Wybrałem hard, że będzie bardzo, bardzo ciężko. I teraz zobaczymy, musimy obronić, żeby oni nie przeszli. Uwaga, mamy lepszych ochroniarzy i teraz zobaczymy, czy damy radę. No to w takim razie, o, gra się rozpocznie.
Im ciężej, tym więcej pieniędzy się później zyskuje.
Okej, no to zobaczymy. Wstawiam w takim razie, mam 400, no to wstawiam w tego wstawię, albo tylko z mackami stawię. <gasps> Z mackami wstawię, uwaga.
Ej, dawaj tego z mackami, bo ja chcę zobaczyć, co on robi.
Ej, jaki on ma, co jest? Jaki on ma duże ten, odległość bardzo dużą. Taką bardzo dużą odległość, dobra, postawię go tutaj. Okej, postawiłem go, patrzcie, yo, Kraken Squid, Kraken Squid, jak on wygląda.
Dobra.
Ciekawe, jak on będzie nawalał.
Ale on jest śmieszny.
Uwaga, on nawala, yo, ze snajperki, dobra, dostają. Jestem ciekawy, jak on będzie nawalał. Uwaga, patrzymy, patrzymy, co on zrobi, co on zrobi. Czekaj, czekaj, zaraz będzie miał odległość. Uwaga, uwaga, zaraz powiem walność.
Dawaj, żeby szybciej szli.
Aha, szybciej szli, żeby no, dała, jest, okej, szybciej.
Ej!
Jo, jak on nawala! On z wody takiej!
Ej, ale to jest ekstra!
Ale kozacko, ty, on jest dowalony, dowalony, super on jest. Dobra, zobaczmy.
Ej, mega!
Idą, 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 teraz jeszcze ciężej jest, nie?
Ej, patrz, jeden twój, jeden mój, normalnie we dwójkę rozwalają, nie?
No, we dwójkę tylko nawalają. Dobra, ale kozak. Ja wezmę, zaraz postawię kolejnych, tylko kasę musimy. Teraz nawalamy ich, patrz, jak on nawala. Fru, z wody, tak jest, let's go. Dobra, postawię teraz kolejnego tutaj, tego postawię.
Ja cię.
Boom, okej. Dawaj, nawalaj, nawala z lasera na wzlot. Z ognia on nawala.
Dobra, ja daję tutaj czarnego.
Ten nawala z wody, a ten z ognia. Dobra, let's go. Let's go, lecimy. Ale ty masz fajnego też. Ej, co to za kwadrat jest jakiś?
No, to jest czarny.
Kwadrat, który ma takie działko Squid Game ochroniarz. Lol. Dobra, zobaczmy.
Też jest legendarny.
Teraz zobaczmy, uwaga, kto idzie. Gracze idą kolejni. Jeden, drugi, trzeci, ale ich dużo idzie teraz.
Ej, możesz jeszcze tego mitycznego postawić?
Tak, jeszcze postawię kolejnego. Czekaj, tylko kasę muszę zarobić. Musimy zarobić kasę, dobra.
A, dobra. A ile on kosztuje? Bo pewnie drogi jest.
Ja może... Ej, ze snajperkiem, patrz jaką ma... Jo, jaką ma w ogóle ten pole. Dobra, postawię tutaj, boom. Teraz postawiłem snajpera, snajper to jest. Patrzcie, jaką ma lufę.
Ej.
Ale wielka.
Ale niezły.
Ci ochroniarze są lepsi.
Ej, ma prawie taki kolor jak ja.
Ale są kozak oni, dobra. Elegancko, czekaj, pomijamy teraz.
Jakbym była strażnikiem, to tak bym wyglądała.
Tą falę weźmy.
<laughs>
No, patrz, teraz ty wyglądasz jak ten właśnie ochroniarz.
No.
Dobra, postawię jeszcze tego tutaj, postawię troszeczkę bliżej. O, tego postawiłem jeszcze tutaj, żeby nawalał szybciej. O, ale nawala z ognia, patrz jak dostaje.
Ej.
Z ognia dostaje, nie? Ho, ho!
To ja postawię tego samego po drugiej stronie.
Dobra, z ognia, dawaj, nawalajcie z ognia, tak jest, nawalamy tych graczy, let's go.
Jo!
Nawalamy, no dawajcie, dawajcie gracze, dawajcie, patrz jak idą, idą, nie mają szans z nami.
Ale słabiacy.
Teraz jeszcze postawię tego za 400, jeszcze mam takiego jednego. Tutaj zobaczcie, mam te wszystkich ochroniarzy na dole i tutaj wybieram sobie z tych ochroniarzy. A jeszcze tego nie postawiłem, zobaczcie, jeszcze ten brakuje. Uwaga, zaraz go postawię, zobaczymy, co on będzie robił, bo jeszcze tego jednego nie ma. On jest kółko taki, nie? Dobra, teraz kolejna fala.
Ej, ile kosztuje ulepszenie w tym mitycznym? Pewnie mega dużo.
Czekaj, a w tym mitycznym to ulepszenie kosztuje 250, a w tym 400. O, to nie jest aż tak dużo. Dobra, okej.
A, to spoko.
Dobra, postawię teraz tego, kółko, uwaga. On też ma duży zasięg, lol, jaki on ma zasięg powalony. No to postawię go tutaj, uwaga. Bum, postawiłem go tutaj, patrzcie, idzie, idzie, idzie kółko. O, to jest snajper, on nawala snajper, dobra. Okej, to jest tak snajper jak ty.
Ej, on jest mega, ja ogólnie mega lubię tego strażnika.
No, to jest snajper po prostu taki, nie?
On ma mega mocną broń.
No i wtedy jak przechodzimy falę, to dostajemy kasę i za kasę możemy kupić teczki i właśnie takich większych, lepszych ochroniarzy trafić, nie? Idzie szef znowu! Uj, teraz wszyscy nawalać go, nawalać go, strażnicy Squid Game!
Wszyscy na niego!
Nawalać go, nawalać w niego! Idzie teraz szef, musimy go pokonać!
Ale mu szybko HP schodzi!
Pokonać, let's go, patrzcie jak mu z HP schodzi, jak szybko, wszyscy go nawalają, patrzcie!
Ej, w sekundę normalnie!
Wszyscy, yo, ale go nawala, patrzcie, ochroniarz, jeden, drugi, trzeci, kolejny.
Patrz!
Ale dostaje, nie ma szans, let's go!
Już koniec!
Woohoo!
Ha!
Wygraliśmy! Yes! Dobra, mamy to. I wchodzimy, 400 dostałem. Okej, i mogę wtedy w takim razie teraz sobie mogę otworzyć teczkę i jeszcze zdobyć lepszych ochroniarzy.
Niepokonani!
Jeszcze lepszych, żeby mieli większy level. Wow, dobra, uwaga, wchodzimy, idę szybko, biegnę.
Ja bym chciała jakiegoś mitycznego.
Da, dawaj, biegniemy, biegniemy, szybko, szybko, szybko. I teraz kupujemy to, kupujemy to. Uwaga, kupuję, wchodzę.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, kupiłem teraz i teraz wchodzę w przedmioty. Uwaga, uwaga, co to będzie?
I uwaga, otwieramy!
Otwórz wszystko, jest, otwieramy, otwieramy, otwieramy. Legendarny lśniący! Yo, let's go. Dobra, mam teraz rzadki, zielony kalmar.
Serio?
Okej, rzadki. Epicki, a to już trafiłem wcześniej. Legendarny nowy mam czarny mecha. Rzadki, żółta kalambura. Yo, Ale trafiłem nowych, zobaczcie, i teraz są tutaj właśnie ich i tutaj właśnie oni trafili, ale mam jakiegoś legendarnego, trafiłem legendarny błyszczący. O lol, dobra, mam jeszcze lepszego.
Ej, błyszczący, one są mega rzadkie.
To jest mega rzadki, ej, patrzcie, on tak lśni po prostu jako jedyny, nie? Ej, dobra, mocny jest. A jakie jeszcze możemy trafić z tej teczki? Zobaczmy. Z tej teczki możemy trafić jeszcze takiego anioła w ogóle, zobaczcie, tu jest taki kalambur anioł.
Ej, ten anioł ogólnie jest mega dobry.
I jeszcze są lepsi, nie? Żeby ich dobra, trafić. A czekaj, wejdę sobie w sklep jeszcze, może coś kupię. Ej, za Robuxy można kupić. <gasps> Lalkę można kupić za... Ej, kurwa, kupuję za Robuxy teraz. Za Robuxy kupuję. Zobaczymy, co to wypadnie, co? Uwaga. To jest teraz, będę otwierał pudełko lalkę. Lalkę ze Squid Game.
Lalkę?
No, pudełko lalkę ze Squid Game. Uwaga, otwieram.
Omega, oby ci dropnęła jakaś dobra.
Otwieram, otwieram i... Rzadki mam lalkę! <laughs> Haha, trafiłem lalkę!
Serio?
Lol, let's go, let's go, let's go, mam lalkę. Dobra, wymienię sobie od razu.
Ale mega.
Dobra, biorę teraz wieżę, okej, i biorę lalkę, patrzcie, mam lalkę, ale jazda! Dobra, i wezmę sobie, czekaj, oznaczę i wezmę, tak, wezmę sobie teraz lalkę, tego wezmę sobie, tego, okej, tego i tego, dobra, dałem teraz nowych.
Ja.
Zobaczę, jeszcze ten ma taki lepszy jest, dobra, wezmę tego, uwaga, dobra, dałem mi. Ej, zobaczcie, co to jest za teczka! <gasps> Teczka za 1500 robuxów! Ej, to jest najlepsza teczka ze Squid Game. Jo, zestaw samurajów kolomberów.
Ej, jaka mocna.
Ile to Ej, co jest? To kosztuje 1500 robuxów! O nie, bardzo dużo.
To dla bogaczy.
Ej, dobra, widzowie, słuchajcie, jak wbijecie pod tym filmem 5000 łapeczek, tak? 5000, 5 łapeczek, no to wtedy to kupuję, dobra? Klikajcie łapeczki, zobaczymy, czy się uda i pamiętajcie też o subskrypcji. Klikajcie, zobaczymy, wtedy ja to kupię. A teraz kupię coś za 100 robuxów, uwaga, za 100 robuxów kupuję elitarna skrzynia. Dobra, 100 robuxów wydaję i otwórzmy sobie teraz skrzynię elitarną. Uwaga, robimy teraz opening, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, patrzcie, otwiera się, otwiera się. Wow, trafiłem, ej, z rakietą go trafiłem, ale jazda. Kliknij w dowolnym miejscu, aby kontynuować. Ej, dobra, mamy teraz, patrzcie, wieżę i trafiłem gościa z rakietą. Yo, on ma normalnie rakiety, dobra, wezmę go sobie w takim razie. Wezmę tego z rakietą, okej, i teraz możemy iść zagrać. Mamy teraz lalkę, możemy iść zagrać do kolejnego etapu.
I ciekawe, co ta lalka robi.
Dobra, uwaga, wchodzimy teraz tu, chodź. Oliwia, chodź, Oliwia, Oliwia, czekam za tobą. I teraz wchodzimy tutaj.
Dobra.
Okej, bierzemy etap czwarty, bardzo ciężko bierzemy, żeby była ciężko i klikam potwierdź, lecimy. Uwaga, uwaga, teraz zobaczmy, co będzie mega ciężko. Dobra, klikamy tu pomiń, dobra, uwaga, ładuje się. I teraz mam lalkę, dobra, i lecimy. Rozpocznij grę. I tu możemy przyspieszyć od razu. I zobaczymy, czy dam radę. Lalkę zaraz postawię, uwaga, postawiam. Jo, patrz, lalka, uwaga, uwaga, postawię ją tutaj, czekaj.
Ej, ciekawe, jak ona wygląda.
Patrz, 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 ja ją postawię tutaj sobie, okej, pyk. Uwaga, postawiłem ją. Jest lalka ze Squid Game!
Ej, Ciekawe, co ona będzie robić.
<laughs> Ja mam lalkę. Jo, co jest laserami?
Ej, oczami!
Oczami bije! Oczami bije! Co jest?
I ocie!
Dobra, postawię kolejną. Patrz, laserem normalnie oczami nawala.
Ona normalnie sama ich robi.
Jo, ale padają, patrzcie, padają, dostają. Jo, ale dostaję, patrz. Bum, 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 bum. Ale dobra, potrzebuję twojej pomocy, musisz jeszcze postawić.
Dobra.
<laughs> Postaw, postaw, bo on jeszcze przejdzie.
Uwaga.
Dobra, uwaga.
Bum.
Dajemy teraz tutaj kolejnych. Lecimy! Dawajcie lalki, patrz, jak nawala z oczu. Tak jest, nawalaj tego gracza ze Squid Game. Gracz to jest player 101.
I cię.
To jest gracz 101. Ej, podoba mi się, ta gierka jest fajna. Dobra, i teraz zaraz
Ej, a ten z rakietą? Co on robi?
jeszcze tą z rakietą postawię, bo jeszcze mam rakietę. To czekaj, czekaj, uwaga.
No, ja nie widziałam go nigdy w grze.
Uwaga, uwaga, teraz jest z rakietą, patrzcie. Z rakietą! Ło, ale nawala!
Ej, jak wybucha, on normalnie jakby granatami rzucał.
To jest! Widzieliście to? On normalnie jest z rakiety teraz Squid Game. Oni nie mieli rakiet w ogóle. Patrz, patrz, patrz. Jak nawala, patrz, patrz, uwaga.
Jest taki wojskowy.
Bum, ale nawala! Huhu, oni wybuchają po prostu.
Normalnie dym tylko leci.
No ej, mega mocno nawala gościu. Mega mocno, ty, to jest bardzo duży damage w ogóle. Dobra, ulepszyłem go.
No.
Oni nawet z tego nie mogą wyjść, patrzcie, od razu padają. Mamy, patrzcie, tak blisko ich postawione teraz, wszystkich mamy bardzo, bardzo blisko. I oni tutaj właśnie od razu zabijają.
Nie ma opcji, że zejdą ze schodów.
I oni nawet zejść ze schodów teraz nie mogą. Mamy taki mocny level, że oni, patrzcie, od razu padają, wychodzą i od razu padają, nie? Patrz, uwaga, idzie, idzie i od razu padnie.
Najlepsza armia.
Patrz, boom, i od razu pada. O, tu jest jakiś mocniejszy. Ale też nawet nie zszedł po schodach, patrz, padają od razu. Mamy taką armię mega mocną, tu jest lalka, ochroniarz z rakietą, tutaj cyber, tutaj kałamarnica, kolejny, nie?
Pum, pum.
I mamy dużo przy schodach, patrzcie, przy schodach postawiliśmy. I oni od razu padają, nawet zejść nie mogą. Patrz, patrz, uwaga, uwaga, idą, idą, idą.
Dobra, ostatnia fala, niby najcięższa.
I bum! Dostaję! <laughs> Haha, nawet ze schodów nie mogą zejść. Ale łatwo.
Ciekawe, czy ten szef zejdzie ze schodów.
Dobra, czekaj, postawię tutaj kolejnego. Okej, tu postawię teraz, czekaj, ja jeszcze usunę może tą, dobra. Uwaga, zobaczymy, czy w ogóle szef zejdzie. Patrzcie, idzie szef, idzie szef. Uwaga, czy on zejdzie?
Ja mam już maksymalną liczbę wież.
Patrz, patrz, czy on w ogóle zejdzie. <laughs> Haha, on nawet nie zejdzie, patrz.
Nie zejdzie ze schodów!
<laughs> Nawet nie zszedł, wygraliśmy, nawet nie zszedł.
Ale nubek!
Let's go, daliśmy radę.
Ale łatwo.
Ochroniarze Squid Game rządzą! Let's go, daliśmy radę, fajnie było.
Woo!
Wow, Smile Slow Team, a wy wpadajcie na mój sklep, sprawdzajcie moje czapki, szaliki, poduszki i uwaga, fajne flamastry, tak samo z kredkami, gdzie możecie rysować, malować nas na przykład, albo co chcecie. Także wpadajcie, sprawdzajcie, link w opisie do moich rzeczy, niedługo nowe się pojawią. No i też pamiętajcie o mojej grupie, tutaj grupa Robloxowa Smile Slow Team, gdzie są moje też koszulki, bluzki robloxowe i niedługo się pojawią nowe, więc oglądajcie, patrzcie codziennie. <laughs>